Ponad 4000 km wypił nam maluszek litr oleju. To nie jest źle chyba jak na ten rocznik i te górskie trasy.
Ja zadzwonię do faceta, czy to jest przed Wartą, czy za Wartą. Jeżeli jest przed, to jedziemy.
No co jest przed?
Tam, gdzie jedziemy.
Aha. A dokąd jedziemy, jak to się nazywa?
No tu. Wysłałem mu wszystko 2 miesiące temu i chłopak codziennie się pyta, gdzie my jedziemy.
No ale plan się zmienia, więc... No bo bez sensu tutaj na to patrzeć, jeżeli się codziennie wszystko zmienia.
Nic się nie zmienia codziennie.
Ja dostałem stare dokumentacje.
2 miesiące temu dostał plan podróży i codziennie się pyta, gdzie my jedziemy.
No i wszystko nieaktualne było. Już nie będę się na pamięć uczył, bez sensu, jeżeli jest to na kartce napisane. Prawda? Czy nie?
Powinieneś wiedzieć, być przygotowany do podróży.
Przecież ty nic nie wiesz o tej podróży.
Kto ci pokazał, gdzie jedziemy?
Możeś przeczytał przed chwilą. A poza tym odbiłeś tylko w jednym egzemplarzu cały plan podróży i masz go tylko ty.
Masz na internecie, w swojej skrzynce pocztowej.
Ale gdzie, no jak nie mam dostępu do internetu, to jak mam to sprawdzić?
Przed podróżą.
Jedziemy dalej.
Czas w drogę. Gdy bolą plecy, miłość do bliźniego drastycznie się zmniejsza. PoDrodze zajeżdżamy nad jezioro Turkusowe.
Ładnie.
Ale jakoś nie widzę, żeby miał inny kolor niż normalnie.
No ma taki turkusowy. Słońce jeszcze tak teraz oświetla, że tego nie widać, ale tam jak spojrzysz, to widzisz, że jest taka turkusowa ta woda.
Dalej jedziemy na południe wzdłuż granicy zachodniej z Niemcami.
Jedziemy wzdłuż Zalewu Szczecińskiego, oczywiście małymi miejscowościami. Przed nami obwodnica Szczecina. Kierunek Berlin. Pamiętam z dzieciństwa te tereny, pachniało tu bardzo brzydko. Teraz jest to nowoczesna, przyjazna kraina, szczególnie dla zmotoryzowanych.
W następnej stacji zatrzymamy się na kawkę. O, tutaj kolega gruźlicy dostał.
Mijając Szczecin, nasz bolid osiąga zawrotną prędkość 105 na godzinę. Czary jakieś? Z każdym kilometrem coraz bliżej domu. Jeszcze trochę. Jeszcze parę dziesiąt godzin. Ale nie ułatwiamy sobie i odbijamy w przygraniczny świat.
Gdzie zatrzymaliśmy się, Mateusz?
W Bielinku. Nad rozlewiskiem Odry.
Ale jadąc tutaj, jechaliśmy wzdłuż granicy z Niemcami, w takiej samej odległości od granicy, jak jeździliśmy na wschodzie. I zupełnie wielki kontrast, zupełnie inne wsie, wszystko murowane, zupełnie coś innego.
Proszę. Sklep od 7 do 12, jest w pół do drugiej. Nie trafiliśmy. Później jest sklep otwarty od 16. Niedziela tylko od 16 do 19. Po kościele.
Tutaj takie są upały, że ludzie pracują jak w krajach śródziemnomorskich. Siesta po południu, potem wieczorem znowu. Nic, jedziemy dalej.
Ale nawet tutaj natykamy się na atrakcję turystyczną. Droga donikąd.
Tam już są Niemcy po drugiej stronie rzeki.
Przebijamy się lasem w okolicach Cedyni, najbardziej na zachód wysuniętego miasta w Polsce. Na skraju nagle wjeżdżamy w samotne malownicze gospodarstwo. Na tych ziemiach w 972 roku Mieszko I wraz z bratem Czciborem pokonali margrabiego Hodona. Pierwszy raz Lachowie tu właśnie dokopali Germańcom.
Znajdujemy się w Osinowie Dolnym, najbardziej na zachód wysuniętym miejscu w Polsce.
PoDrodze Siekierki, pomnik zdobywców Odry w 45. I wszystko szło jak po maśle, gdy nagle stało się.
To nam zaczęło stukać, pukać. Wygląda to na przegubik.
I co?
Przegub, proszę. Co teraz, szef?
Chyba jedziemy dalej, zobaczymy.
Aż siądzie zupełnie?
No może gdzieś znajdziemy jakiegoś magika.
Trzeba by sklep motoryzacyjny znaleźć, kupić dwa przeguby i je wymienić.
Jak mamy daleko do tego?
Kostrzynia? Nie wiem, 17 km, coś koło tego.
Bo co? Co może się dalej stać?
Mogły może się zerwać. Przegub i nie będzie napędu.
To co robimy? Idziemy dalej?
Nie, trzeba się spytamy tego pana, może jakiś tutaj warsztat gdzieś jest coś. Dobry! Takie mamy pytanie, jakiś warsztat samochodowy w pobliżu gdzieś tu jest? Czyli z powrotem byśmy się cofnąć musieli?
Powrotem, tak?
Dobra, dziękuję bardzo. I to jest to, co mi się podoba w tych samochodach. Co brama, to warsztat zdolny naprawić takie auto.
To lewa strona tutaj, nie wiem, ten drugi też już tam dostał.
Co?
Tamten jeszcze ten też już na tym.
No tamten jeszcze jako tak.
Przegub jest to element przenoszący napęd z skrzyni biegów poprzez półoś do koła. Taki łącznik stalowo-gumowy, dokładnie aluminiowo-gumowy. No i zużywa się bardzo często, a zwłaszcza jeżeli są nieoryginalne, a podrabiane. No i właśnie mamy przykład zużycia. Po 4,5 tysiąca kilometrów, prawie 4300 przejechał. Pyk, pyk. Cyk, myk.
Jaki inny samochód zostałby naprawiony od ręki wprost na drodze? Autoryzowany serwis, komputer, oryginalne części, termin za miesiąc. Oto co czeka posiadaczy współczesnego auta. My jedziemy sobie dalej, nie tracąc więcej niż 2 godziny. Odbijamy już od granicy. Od tej pory jedziemy już w kierunku Poznania, a właściwie Puszczykówka. Zbliżamy się do Puszczy Noteckiej. W Zatomiu Starym chcemy przeprawić się przez Wartę ostatnim na trasie promem i dojechać do kwatery, ale tym razem się nie udało. I jedno, i drugie.
No dobrze, mniejsza o to, nieważne, już nie jedziemy do pana, bo jak jest taka sprawa, no nie chce nas przyjąć, no to pan nie chce nas przyjąć, no trudno. No dobrze, no wie pan, dla mnie to 2 tygodnie temu dzwonię, jest ok, dzisiaj dzwonię, jest fajnie, wszystko tak, a teraz pan mi tutaj mówi jakieś dziwne rzeczy. Więc w takim razie, no dziękuję bardzo, nie ma problemu, do widzenia. Więc pan nagle stwierdził, że nie ma spania.
Czemu?
Bo nie ma w kajecie zanotowane, a dzisiaj rano o 11:30 dzwoniłem przy Mateuszu zresztą i było fajnie, że jest. Także no nie. Arkady.
Radek.
Nie było jeszcze okazji się...
Nie było, ale nie przeszkadzam, jak jest dzwonienie i ten kłopotliwa akcja, to trzeba sobie wybrać lepszy moment przedstawiania się. To jedziemy.
Gdzieś można się zatrzymać. Są
3 km dalej spróbujemy, jest ten przy sklepie agroturystyka, w zeszłym chyba roku dopiero oddana do użytku, mamy środek tygodnia w sumie, nie? Jeszcze. Mamy piątek, nie no przepraszam, piątek już kurde jest.
piąty.
Ostatecznie śpicie w hotelu w Międzychodzie za 50 zł za dobę. Taki fajny jest, PRL-owski.
Niby się posypało, ale mieliśmy szczęście spotkać sympatycznego przewodnika. Hotel w Międzychodzie naprawdę zatrzymany w czasie.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Myślę, że na kuchnię goście nie będą narzekać.
Ostatni nocleg PoDrodze.